Radio Rekord F M.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj kłania się Państwu dwóch Łukaszów, Łukasz Molenda i Łukasz Skrzeczyński, wiceprezes Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego w Radomiu. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, zacznijmy od tematu aferki, bo to chyba tak można to nazwać, ze szczepieniami celebrytów. Najpierw przetoczyła się przez cały kraj, a teraz można powiedzieć, że pełzająco wkroczyła do Radomia. Marek Suski powiedział w jednej z audycji, że słyszał o oburzeniu wśród personelu państwa, szpitala, zarzucił wam, że nie chcecie ujawnić, kto został zaszczepiony, że się zasłaniacie RODO i na pewno byli tam, znaczy na pewno, domniemuję, że byli tam w takim razie zaszczepieni ludzie, którzy nie powinni dostać tej szczepionki w pierwszej kolejności.
No właśnie tak jak pan zaznaczył, panie redaktorze, można domniemywać pewne rzeczy, które, które pojawiają się w przestrzeni publicznej na podstawie nieodpowiedzialnych słów, wydawałoby się odpowiedzialnych ludzi. Pan Marek Suski, pan poseł Marek Suski wywodzi się z partii, która ma wszelkie możliwe narzędzia do tego, żeby sprawdzić formalnie, czy rzeczywiście do jakichś nieprawidłowości w szpitalu dochodzi, czy są szczepione osoby spoza tej grupy zero, czy nawet są szczepione osoby spoza szpitala. Ja, mówiąc odpowiedzialnie, twierdzę, mam na to dowody i oczywiście w postaci raportów, czy mam wgląd w dokumenty, które świadczą o tym, że żadna osoba spoza grupy zero, spoza pracowników szpitala na Józefowie nie została w szpitalu zaszczepiona.
Czy nie było takiej sytuacji? Nikt nie prosił, nie dopominał się o to, żeby zostać zaszczepionym, chociaż mu to nie przysługiwało.
Panie redaktorze, no, gdybym chciał konfabulować tak jak robił to pan, pan poseł Marek Suski, mógłbym powiedzieć o, o jakichś próbach, naciskach, żeby w kolejkę wejść. Nie zrobię tego, nie będę. Ja opieram się na faktach i potwierdzam, podkreślam jeszcze raz całą mocą twierdzę, że na Józefowie w szpitalu wojewódzkim nie została zaszczepiona żadna osoba spoza grupy zero.
A jak to wygląda, jeżeli chodzi o tych uprawnionych, czyli lekarzy, pielęgniarki, pracowników szpitala, czy chętnie się oni zapisują na te szczepienia i czy akcja, ta, ta, ta mała właśnie aferka nie spowodowała, że chętniej zaczęli się zapisywać?
No właśnie to jest zapewne pole w przyszłości do szerokich prac socjologicznych, ponieważ wydaje mi się, obserwując, że na skutek i tej ogólnopolskiej dużej afery związanej z W U M-em i tej naszej lokalnej, która się nakręca, efektem tego jest postrzeganie szczepionki jako towaru luksusowego. I, i kiedy mieliśmy pierwszą listę osób chętnych z tej grupy zero, która zgłosiła się do, do szczepień zamkniętą, na tej liście było ponad sześćset osób. Kiedy te afery pojawiały się, czy afery, czy te, te, te
Afery bez afery, czyli...
afery bez afery, tak, czy te, te, te konfabulacje. Zauważyliśmy, że osoby, które wcześniej nie były na tej liście, zaczęły się do niej dopisywać i obserwujemy znaczący wzrost tych osób o około trzydzieści, trzydzieści procent. Na tę chwilę mamy ponad osiemset osób, a wydaje mi się, że to jest właśnie efektem tego, że szczepionka jest traktowana teraz jako dobro luksusowe, jako coś, co, co, co nie jest powszechnie dostępne, a wpisuje się to w całości w jedną z technik sprzedażowych, patrząc na to z punktu widzenia zarządzania.
Mhm.
Niektóre firmy rynkowe, te najbardziej globalne, też stosują takie metody, że stwarzają wizję swoich usług jako, czy usług, czy produktów jako towary bardzo ciężko dostępne, kiedy ogłaszają pewne działania, nowe działania czy nowe produkty swoich, swoich firm, ustawiają się pod ich sklepami kolejki, które kilka, kilka dni.
I ludzie się nakręcają i są coraz bardziej zainteresowani.
I dokładnie tak.
A jaki procent, jaki odsetek pracowników szpitala już został zaszczepiony, a jaki się zapisał w ogóle na szczepienia?
Ponieważ my jesteśmy szpitalem niejednoimiennym, dostaliśmy te szczepionki tydzień później niż te szpitale i tak naprawdę ten tydzień jest tygodniem rozruchowym, choć już zaszczepiliśmy kilkaset osób nasze, z naszych pracowników. Tak naprawdę najbardziej efektywne działania będą poczynione po tym weekendzie i zakładamy, że wszyscy pracownicy, którzy zgłosili się do tych szczepień i będą zakwalifikowani do grupy, która będzie mogła te szczepion-, te szczepienia odbyć z racji chorób przebytych, czy, czy ponieważ każde, każda szczepionka jest dawana na podstawie kwalifikacji lekarskich. Jeżeli tylko te osoby będą dopuszczone do tych szczepień, zakładamy, że w przyszłym tygodniu powinniśmy zakończyć pierwszą fazę szczepień naszych pracowników. Problemem takim, który, który niestety ogranicza nam możliwości robienia tego szybciej, jest problem logistyczny, czyli dostawy raz w tygodniu, co wyłącza nam z pracy zespołów szczepiących dwa dni w tygodniu, ponieważ jesteśmy szpitalem, pracujemy siedem dni w tygodniu, całą dobę. Moglibyśmy to robić w sobotę i w niedzielę. Niestety dostawy to już narzucone przez, przez organizatora rządowego są raz w tygodniu.
Mhm. Ale nadal nie odpowiedział pan na moje pytanie, a mianowicie na takie, jaki to jest odsetek? Czy to już będzie, będzie połowa pracowników szpitala, jedna trzecia pracowników szpitala?
Na tą chwilę jesteśmy w, około, w okolicy połowy osób, które zgłosiły się w pierwszej liście, czyli mamy dwieście, około dwieście sześćdziesiąt szczepień już za sobą i ta, ta, ta dawka została wyczerpana, ponieważ, tak jak mówię, jesteśmy ograniczeni ilością zamówionych.
Mhm. A ile państwo dostaliście, za, za takim jedną dostawą, to ile dostajecie tych szczepionek?
W tym sto osiemdziesiąt, sto w tym, ponieważ można już z tej fiolki szczepieniowej uzyskać sześć porcji szczepień, jest, więc jest to mnożnik każdej fiolki razy sześć. Mamy na tę chwilę sto osiemdziesiąt w tym tygodniu osób i siedemdziesiąt pięć tygodni, siedemdziesiąt pięć szczepień z końca ubiegłego tygodnia.
Mhm.
Także dwieście pięćdziesiąt pięć osób na tę chwilę jest zaszczepionych. W przyszłym tygodniu planujemy dodatkowe pięćset czterdzieści osób zaszczepić.
Rozumiem. A pracowników szpitala wszystkich jest około tysiąc pięćset, czyli można powiedzieć, że jedna trzecia i z, z drobnym kawałkiem już zaszczepiona, czyli będzie około czterdzieści procent.
tysiąc pięćset. Jest zaszczepiona, dokładnie tak. W przyszłym tygodniu na koniec tygodnia ponad pięćdziesiąt procent całej załogi, ale to będzie sto procent osób, które zgłosiły się do szczepień, ponieważ nie wszyscy wykazali chęć zaszczepienia się.
Mhm. Mhm. A czy pan został już zaszczepiony? Sam pan będzie się szczepił?
Tak, nie mogę się tego doczekać. Wyraziłem chęć, zapisałem się na listę, aczkolwiek z zarządem podjęliśmy decyzję, że my zaszczepimy się jako ostatni. Te szczepionki my też w jakiś sposób musieliśmy tą kolejkę zbudować w naszym szpitalu. Uznaliśmy, że będą to szczepień, będzie w pierwszej kolejności szczepiony biały personel nefralgicznych oddziałów, to jest oddział S O R U, oddział pulmonologii, oddział ojomowy i tak dalej. W miarę, w miarę tych dostaw i w miarę przepustowości będziemy szczepić kolejne oddziały, a tak jak mówię, w przyszłym tygodniu planujemy zakończyć.
Czyli rozumiem, że y, gdyby dostawy były większe, y, to państwa wydajność byłaby też dużo wyższa.
Gdyby dostawy były częstsze, może tak, ponieważ ilość zespołów szczepieniowych jest zamknięta, natomiast są one wyłączone z pracy w soboty i w niedzielę z racji tego, że każda szczepionka ma termin do podania, który wynosi sto dwadzieścia godzin, czy to jest pięć dni.
Mhm.
Ten termin już biegnie w momencie, kiedy ta szczepionka do nas jedzie, także w momencie rozmra-, od momentu rozmrażania, a ona już jest rozmrażana w momencie transportu i to jest jakby poza nami, ten czas biegnie, więc kiedy te dostawy są już u nas fizycznie w magazynie, dokładnie wiemy wtedy, ile nam czasu pozostało do tego, żeby ten termin zachować i jak do tej pory nie zmarnowaliśmy żadnej szczepionki, wszystkie szczepionki zostały zagospodarowane pożytecznie dla naszych pracowników.
Mhm. To zostawmy na chwilę szczepionki, ale pozostańmy przy samym koronawirusie. Ostatnio zwiększona fala zachorowań ponownie. Czy to już jest ta trzecia fala?
Czy to już jest trzecia fala? Nie, nie ma jeszcze, że tak powiem, oficjalnych danych, czy by stwierdzić, ona nie jest, ta trzecia fala, porównując choćby nas do Anglii, gdzie tam obserwujemy rekordowe codzienne liczby osób, które uległy zakażeniu. Tego jeszcze w naszym kraju nie obserwujemy. Natomiast są sygnały, które budzą niepokój. Rzeczywiście w ubiegłym tygodniu pojawiały się osoby w większej ilości zarażone koronawirusem niż miało to miejsce choćby trzy tygodnie temu, po tym, po tym wzroście listopadowym, październikowo-listopadowym, co, co budzi, co budzi niepokój. Natomiast no, optymistyczne jest to, że są te szczepionki de facto. Optymistyczne jest to, że druga firma może sprzedawać swoje, swoje szczepionki na naszym terenie, a właśnie te już mają dłuższy termin do przydatności do aplikowania i, i w związku z tym może i my będziemy mogli przez to więcej osób szczepić codziennie i przez siedem dni w tygodniu, jak mamy zamiar.
Mhm. No i na koniec chciałem zapytać o coś, co już jest ważne z perspektywy każdego pacjenta, nie tylko tego covidowego, a mianowicie jak się leczyć, co z planowymi zabiegami.
No to dalej jest, to dalej jest bardzo, bardzo mocno ograniczone. No z racji sytuacji, jaka panuje w szpitalu. Wszyscy, wszystkie szpitale ograniczyły dostęp do planowych zabiegów poprzez minimalizowanie zagrożenia epidemiologicznego. Mam nadzieję, że wyszczepienie personelu i znacznej części populacji będzie asumptem do tego, żeby przywrócić planową działalność, planowe zabiegi i, i
A macie już Państwo jakiś plan na przykład, że jeżeli jakiś procent personelu będzie już wyszczepiony, to wtedy otwieracie się i będziecie wracali?
to nie jest kwestia tylko personelu. Oczywiście rozmawiamy o tym i, i plan jest przygotowywany, ale to jest bardziej kwestia z-, zaszczepienia znaczącej części populacji, bo ile to bezpieczeństwo medyków będzie zapewnione, bo biorąc pod uwagę badania skuteczności, tak jest, oni będą w szpitalu i będą...
Mhm. Współpacjentów chodzi także, ale czy, czy w takim razie y, może dojść do sytuacji takiej, że y, żeby pójść do szpitala, trzeba będzie być zaszczepionym?
No i tu jest też problem legislacyjny, dlatego że jeżeli ktoś nie wyrazi chęci być zaszczepionym, czy ma prawo, czy lub nie ma prawa być planowo zabezpieczony w szpitalu, to jest pytanie już nie do szpitala, tylko tak jak mówię, skoro pan nie będzie, załóżmy oczywiście hipotetycznie, miał woli zaszczepić się i przyjdzie pan do szpitala, my powiemy nie, bardzo mi przykro, panie Łukaszu, nie ma pan szczepionki, nie możemy pana przyjąć, wtedy ma pan pewnie całą paletę możliwości prawnych, by, by dochodzić swoich praw i dostępu, prawa dostępu do ochrony zdrowia.
Mhm.
Także
No to w takim razie co Państwo zrobicie, bo ten problem już lada chwila na was spadnie.
tak jest. No liczymy na to, że legislacyjne rozwiązania to musi być czy rozporządzenie, czy to rozporządzenie, te prawa wynikają z ustawy, więc rozporządzenie czegoś takiego nie zmieni, aczkolwiek podchodząc logicznie do zagadnienia, rzeczywiście bezpieczeństw, bezpie-, większe bezpieczeństwo będzie wtedy, kiedy na pokładzie szpitala znajdą się osoby zaszczepione, nie będą zagrożeniem dla współpacjentów i dla grup medycznych, które również nie w stu procentach są, będą zaszczepione.
I tutaj stawiamy kropkę. Łukasz Skrzeczyński, wiceprezes Mazowieckiego Szpitala Specjalistycznego na Józefowie, był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.
Do widzenia.
Radio Rekord F M.